Chwalcie łąki umajone, góry, doliny zielone. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co igra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. Chwalcie z nami Panią świata, jej dłoń nasza wieniec splata. O zbawcza hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych Ci, więc siłę pomoc zeweślij nam, jednemu w Trójcy, Władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas. Niech On wieczystym życiem swym w Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami.
Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się za nami. Matko Najmilsza, módl się za nami. Matko Przedziwna, módl się za nami. Matko Dobrej Rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno Roztropna, módl się za nami. Panno Czcigodna, módl się za nami. Panno Wsławiona, módl się za nami. Panno Można, módl się za nami. Panno Łaskawa, módl się za nami. Panno Wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami. Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, Królowo Polski, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie.
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.
Raduj się i wesel, Panno Maryjo, alleluja.
Bo zmartwychwstał Pan prawdziwie, alleluja.
Módlmy się. Boże, któryś raczył weselić świat przez zmartwychwstanie Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, daj prosimy, abyśmy przez Jego rodzicielkę Maryję Pannę dostąpili radości życia wiecznego przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Pod Twoją obronę uciekamy się, święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona. O Pani, o Pani, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj.
Wraz ze świętym Bernardem z Clairvaux prośmy. Pomnij, o Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego, kto się do Ciebie ucieka, Twej pomocy przyzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony do Ciebie, o Panno nad Pannami, Matko, biegnę. Do Ciebie przychodzę, przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Modlitwą suplikacji prośmy o całkowite ustanie pandemii nad światem. Prośmy o pokój dla całego świata, o pokój w Ukrainie.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, niespodzianej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Kolejny dzień maja podczas nabożeństwa rozważamy refleksje związane z hasłem Bądźcie moimi świadkami. Na dzisiaj rozważanie zatytułowane Modlimy się na różańcu z Pauliną Jaricot. Od lat należę do żywego różańca i dopiero niedawno dowiedziałam się, że powstał po to, by wspierać misję. Jak to się stało, że w niektórych miejscach o tym zapomniano? Pewnego razu jeden z zelatorów wyznał: żyję blisko 50 lat i długo jestem w żywym różańcu, a dopiero teraz dowiedziałem się, jaki skarb jest moim udziałem.
Faktycznie przez lata idea tego promisyjnego dzieła, stworzonego w XIX wieku we Francji, została zapomniana. Powstanie tej wspólnoty różańcowej modlitwy dla zbawienia świata zawdzięczamy młodej dziewczynie Paulinie Jaricot, która pragnęła, by dobra nowina dotarła do każdego człowieka, który dla Boga jest zawsze najukochańszym dzieckiem. Paulina miała doświadczenie w tej kwestii, gdyż wcześniej zainicjowała w Lyonie dzieło rozkrzewiania wiary. Żywy różaniec jest dla wszystkich. W róży każdy z członków przez miesiąc odmawia dziesiątek różańca, rozważając jedną tajemnicę. Początkowo róża liczyła 15 osób, a obecnie 20, tyle ile jest tajemnic różańcowych. W naszej ojczyźnie różaniec jest największą wspólnotą wśród tych, których duchowość buduje modlitwa różańcowa. Zrzesza przeszło 2,5 miliona członków. Wielu z nich bierze udział w corocznej pielgrzymce na Jasną Górę czy w rekolekcjach tematycznych. Obecnie Żywy Różaniec przeżywa wielką nowennę przygotowującą do jubileuszu dwustulecia założenia. Przez 9 lat zgłębiana jest duchowość i charyzmat założycielki Pauliny Jaricot. Bezpośrednio ewangelizacji służy projekt Żywy Różaniec dla Misji, który polega na stałym duchowym i materialnym wspieraniu misji płynącym od każdej róży różańcowej. Dobrowolna ofiara, przysłowiowa złotówka, pozwala stworzyć wielki fundusz, dzięki któremu można budować na misjach świątynię. W ciągu ostatnich 5 lat Żywy Różaniec z Polski zebrał i przekazał przeszło 500 000 złotych na ten cel. Wspólnota Kościoła w Polsce długo modliła się, by Paulina Jaricot mogła zostać ogłoszona błogosławioną, a na datę tego wydarzenia wyznaczono 22 maja 2022 roku, jubileuszowego dla Kongregacji Ewangelizacji Narodów i papieskich dzieł misyjnych. Prosimy, Jezu Chryste, dziękujemy Ci za życie i dzieło Pauliny Jaricot, inicjatorki dzieła rozkrzewienia wiary i żywego różańca. Prosimy Cię o łaskę gorliwej modlitwy i otwartości na misyjne potrzeby Kościoła dla nas i dla naszej parafialnej wspólnoty. Prośmy o błogosławieństwo eucharystyczne.
Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpił czas, co dla zmysłu niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi hołd po wszystkie nieśmy dni. Niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Módlmy się. Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi. Zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego owoc. Przez Chrystusa Pana naszego.
Amen. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. Wielbię Ciebie w każdym momencie, o żywy chlebie nasz, w tym sakramencie. O żywy chlebie nasz, w tym sakramencie.
O Pani, ufność nasza, w modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju. O Pani, ufność nasza, w modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju. O Pani, ufność nasza, w modlitwy Twej obronie, chroń nas, chroń nas, Królowo pokoju.